Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Matrixo trzydzieści pięć i dzisiaj kontynuujemy naszą kampanię z Europki. E, oczywiście tutaj będziemy puszować w Norwegii. Na samym początku odcinka chciałem życzyć sobie subskrypcję, łapkę w górę, e, komentarz, co sądzicie o tej serii. E, I tak naprawdę tyle. Więc tak. E, tutaj jak zawsze statki amerykańskie już od dłuższego czasu. Tutaj w Norwegii jakoś idzie już ten push. Nie to co na przykład w Hiszpanii. E, więc lepiej na pewno. Tutaj nie przepuszuję. Chociaż, co ja mówię. No właśnie. Jednak przepuszuję. I czy oni mogliby już ska- skapitulować Norwegia? Dalej za mało. No to tak. Hopsa. Hopsa. No i od razu można przepuszować. Ile już oni mają? Gdzie jest Norway? Tutaj. Oni tyle już stracili? Mocno. Dobra, i może tutaj bym zaczął puszować. Tak tu. Nie, nie mogę. Stało. O Jezu, ile oni samolotów przysłali? Ej, no co jest? Wiesz? Pewno moje samoloty są aż tak słabe? No nie, on po prostu przepełnione lotniska. Bo oni wszędzie samoloty tutaj dosyłają. A idź pan. Chciałem też na lotnisku robić tak z dwa tysiące, żeby miał co najmniej. Gdzie oni w ogóle teraz mają stolicę? O, pewnie będę na Norwiku leciał. Nie, no nie. Tutaj push. <clears throat> Jest czołg. O, overrun. Jest czołg lekki. <clears throat> Tutaj, może jeżeli zajmę to miasto, to już będzie idealnie. O, i tak już się przypuszuję. Chociaż tu zrzucił tak parę niuków. Zobaczmy. Z raz, dwa. No. Wystarczy? Wystarczy. No właśnie. Yy. Dobra. Czy mi się wszyscy tutaj ładnie prze... chyba przegrupowali? Nie. Landing craft, co to jest? Czy to już jest to? Tak, to jest to. Teraz się będę mógł jeszcze szybciej desantować, tak? Nie. Ale mogę teraz o wiele więcej dywizji desantować, co mnie bardzo cieszy.
<clears throat> Lend-Lease zawsze przyjmę z chęcią. Bo teraz się przyda i to bardzo. I czemu oni już nie mają zaopatrzenia? Infrastruktura. Dobra. Porty. A, porty. Ech. Nie ta Norwegia jeszcze. No Jezu, no proszę was. Mm. Oni szybko przejmą to. Ile jeszcze? Dobra. E, teraz tutaj, tak jak mówię, chcę przypuszować. Więc tu mam dominację. Co się dzieje? A ciekawe, jakbym powiedział im wojnę, to czy te wojska nagle by poszły tutaj? Bo nie wiem, bo ma trzydzieści tylko wojska, więc no. <clears throat> No i co ja po prostu teraz już nie da. W tym etapie gry to już się nie da inaczej puszczać. Musisz niukować i puszować. To jest niemożliwe inaczej, bo tu już jest taka obrona i tyle dywizji naspamionych, że nawet widać, jak ten czas chodzi, to już jest unbelievable po prostu. Proszę, niech oni się już poddadzą. Proszę, poddajcie się już. Ech. Może uparcie nie będą chcieli. Jak mi tu idzie? Oho. Nie to dobrze. Ale ile oni tu dywizji naspamili? O, może tu mi się uda. Nic nie mówiłem. A może ja bym zrobił jakiś desant na jakieś miasto taką sporą ilością dywizji. Tworzyłbym drugi front i coś by z tego może wyszło? O tak, niech oni to zamkną. Ile to jest dywizji? Tutaj trzy, tutaj jeszcze jakieś. No nieważne. Po prostu niech to dobiją. Okej. I teraz po prostu do góry trzeba iść. Hop. No nie wiem, ile Norwegia ma dywizji? Mają dwie dywizje. Proszę, skapitulujcie, macie już dziewięćdziesiąt osiem procent. dwadzieścia cztery miliony strat macie. Kogo ja w ogóle tak najwięcej straciłem? Helenkę Republiki? Naprawdę? Na Afganistan tyle jeszcze straciłem? Co to było dziwne.
Dobra, pushing, szybko, jest! Koniec. Ech. Proszę. Żebym się teraz tu nie buntowali. Żeby mi się tu nie zdesantowali. Zostawcie się. Japonia co robi? Nie no proszę, bo oni się, oni się zdesantują, proszę nie. Proszę. Czemu oni tu dywizji nie przyślą? Ach, sobot. Przynajmniej tutaj się bronią. dziewięć dywizji to jest. Śmieszne. Muszę wytrzymać jeszcze chwilę, to już jest moja dywizja. Gówno. Znaczy, kurczę, no. Mm, czym teraz mogę stłumić? Ej, czy ja tego nie miałem przypadkiem? Przepraszam bardzo. To muszę odbić. Dwa niuki od razu rzucę. Żeby to też można przypuszować. Szybko rozszerzyć ten front. Czy ja tu dwa niuki zrzuciłem niechcący? Kurde, ja tu nawet niuka nie potrzebowałem. Ajajaj. Dobra, teraz szybko do Barcelony. <clears throat> Okej, z tą Barceloną troszeczkę przesadziłem. Ale udało się to przypuszować. O troszeczkę, ale się udało. Jak oni tu przepłynęli w takim razie? Ile to jest dywizji? No, jest medium tank to jest. Jak to idzie zatapianie? Świetnie. Ile oni mają floty? dwadzieścia jeden. Irlandia ma zero. Ci zostali aż tak przypuszowani? Jezus Maria. Moje sojusznicy to tragedia.
Dobra. Bombka. Push. Uda się, uda się. <clears throat> Aż tu zaczną dywizję do... Jeżeli zaczną tej dywizję przesyłać. Nie mogę znaleźć słowa. Mm-mm. Tutaj mi się uda przypuszować? Nie uda mi się. Tutaj mi się uda? Uda się, ja wolę. O nie, został sobie. Co oni tu robią? Tutaj push, póki możesz. Jezus Maria, rozciągnij ten front. Okej. Czy oni naprawdę się w kolejnym miejscu zdesantowali? A jeszcze tutaj się zdesantowali. Jezus Maria. Rozciągaj ten front. Ech, dobra, niech będzie, to zrobię. Ech, Jezu. Dobra, udało się jakkolwiek to już rozciągnąć. Ech. Ileż mam tych modern tanków? tysiąc dwieście. Dobra. Robię nowy template. Który tak, ile to zużył? To jest pięćdziesiąt modern tanków, czyli tak. Mogę zrobić na pewno tyle. czterysta pięćdziesiąt do pięćset, ok. I teraz to. Ech. Nie to. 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 Miało też jakąś organizację. pięćdziesiąt trzy, dodajmy artylerię. Nie, nie, tego nie. Logistykę. Chciałem tego. To. sześćset pięć ataków. Ja bym zrobił jedną taką dywizję. Albo dwie nawet. Tak, bo mogę dwie. To powinienem puszczać co chcę tym. Teoretycznie. Chyba że oni będą mieli jakąś nie wiadomo jaką obronę. To już co innego. I wy przestańcie bronić, musicie to, musicie to z tamtego tego schować. Nie. To. Wszyscy. Tutaj, tylko to, to trójka. Ech.
Straciłem Irlandię. To trudno się mówi. Dobra, jakbym teraz rzucił tutaj takiego nuka taktycznego. Tutaj nuka taktycznego. Zacząłbym już puszować. A nie, wy tu puszujcie. Albo nie, bo to jest ich więcej w sumie z tego co widzę. Czemu tutaj doszli? Naprawdę się nie uda. O mój Boże. Tutaj, tak od drugiej strony. Musi się udać. To jest niemożliwe. Jeszcze jedna nuka, to dosłownie. No proszę! Dobra, jest, udało się. Eee, dobra. <laughs> Next, gdzie tutaj jeszcze? Tym się muszę zająć. Zobaczmy. Uda mi się spuszczać, czy będę musiał nukować. Proszę, żeby się udało, nie chcę to nuka. Ech, no dobra. Co? Czemu? Mam przestać puszować, halo. Dobra, tu się uda, teraz tutaj puszuję. Okej, udało mi się, poradziłem sobie z... Jak ja tylko widzę, jak to kolejny desant leci, to już mi się odechciała żyć po prostu. Mm, szybko chodź, idź tam. Szybciutko, szybciutko. Dobra. Ech. Hopsa. Dobra. Niech teraz to obronią. Tak rozciągnąłem ten front, to jest już niemożliwe. Czy mam w końcu zaopatrzenie? Nie mam, ale oni tu nasypali tych wojsk. To jest coś niebywałego. Jak idzie to? Słabiutko. Produkcja tych modern tanków też słabo. Już mam karabin na plus, już mam. Już mi idą? I idą, dobra. Chciałbym więcej tego. Jak wyglądają w ogóle bunty? O, spoko. <clears throat> Jak tam nuki, iluż mi się robi dziennie? czternaście. Okej. To tak. Gdzie ja bym chciał przepuszować? Jakby mi się udało tutaj przepuszować i tu odciąć, w sumie byłoby dobrze, dobra, spróbuję.
Dobrze, udaje się. Nie dosyłajcie tu dywizji. Powiedziałem coś. Dobrze. Teraz tutaj, tak. Yy. I teraz muszę tutaj przypuszować. Wszystkim, co mam. Nie no, musi mi się tu udać. Halo. Proszę. Prawdę. I ile oni tu mogą tych dywizji dosyłać? Nie no, nuke. Udało się. Jest! Udało się. O nie, oni teraz będą tak atakować. Wyjdziecie na dół, wyjdziecie tutaj. Okej. Udało mi się ich przeciąć. To zobaczmy, ile to jest dywizji w takim razie. Trzy. Tylko że ja nie mam zaopatrzenia. Unlucky. Też mam tu dziesiątkę. Czy tu mi się uda? Nie. Myślę, że nie uda. Tu mi się może udać. Nie uda mi się. Okej. <clears throat> Okay. Okej, to jest jedyny port. Muszę go zdobyć. Dwa niuki tu zrzucam. Proszę. Musi mi się udać. Jak tak, to już jest kociołek taki wielki. Proszę, jedźcie tam. Za jeden dzień. Jest. Udało się. Pokaż teraz. Czy oni nie mają zaopatrzenia, czy jeszcze muszę naprawdę to jedno miasto to przejąć? Znaczy przejmę to tak czy siak zaraz. Więc no. Mam wolne stocznie. Super, tylko to potrzebowałem. A one są zniszczone, to nie używam nawet ich. Hop, kolejne dwa niuki. I atak. Teraz powinna być już jedna armia tak osłabiona. Tutaj, że im się już nie powinno regenerować zaopatrzenia. Naprawdę? I wypowiedzieli? Dalej, pokaż. Czy oni nie mają dalej zaopatrzenia? Nie mają siły w ogóle. Dobrze. Idzie po szymanko. O Jezu. Żeby nie przejść do portu. A jak przejmą, to unlucky. To bardzo.
Może jedną dywizję co zostawię. Sobie dywizja dojdzie, nie, to trzeba tutaj te dwie wysłać. Okej, jakoś idzie to puszowanie w sumie. Nie jest tak źle. Udało się. No i oni już nie powinni mieć do zaopatrzenia. Teraz to już jest tylko kwestia czasu. Będę ich nukować, to już jest koniec. Ja nie wiem, to mi się uda. Tak, oni to już nie mają, no, po dywizji. Więc no. Rzuciłbym tutaj nuka i rzuciłbym tutaj nuka. Okej, hopsa, hopsa. Trzeba ich jak najszybciej dobić. Wtedy większość dywizji już będę mógł tutaj sobie ustawić. I już będę to miał tu już większe zaopatrzenie. Niż tylko przez ten jeden taki mały odcinek. Który mnie przeraża. A może bym tu zrzucił nuka, żebym spróbował to powiększyć. No jeszcze, jeszcze nie atakujcie. Teraz. Okej, puszujcie teraz. Tu mi się nie uda, nie wiem czemu. O, to jest medium taki na fullu. A zaraz będą okrążeni. Ech, dobra, hop. No jak to mi się nie uda, musi mi się udać. To jest dywizji dwie, no właśnie. Ech. piętnaście milionów strat. Oni już mają pięć milionów prawie. Dobici. Okej. Jest. W końcu coś się dzieje w tej Hiszpanii. Mój Boże. Ech, dobra. cztery miliony manpowera mam. Eee, Chiny, no ja bym coś jeden zaczął już powoli budować. Takie małe co nieco. O, nie mogę, bo oni są tutaj, ten, ja po prostu nie mogę im tak budować. Eee, czemu to nie mogę? Nie wiem. No, troszeczkę im pobuduję. Żebym mógł ich zaanektować. Teraz niech mi się oni przeorganizują. Mój Boże, mam rzeczy do naprawienia. Ech, dobra. Niech się budują te nuklearne reaktory, bo one są teraz bardzo potrzebne. Już się skończył Lend-Lease, no unlucky. Ale mam osiemdziesiąt osiem ka, no to powinno starczyć. Dobra, teraz jakby mi się udało kolejny kociołek zrobić. Tu jest sporo dywizji. Eee, I myślę, że tutaj by się przydało zrobić ten kociołek. Więc tak. Dwa nuki? Nie, czytałem dwa. Sam jeszcze o trzy. Okej, już nic nie macie.
Puszowanko. Udało się. Oni tu idą. Niech mi ta armia szybciej przyjdzie tutaj. Ech. Dobra, tutaj. Udało się, pięknie. Teraz tutaj nuke. Pięknie. Puszowanko. I teraz zaraz mnie zaczną atakować, będą chcieli się z okrążenia wydostać. Okej. Udało się. Jest, jest kociołek, to nawet masny. Republika Hiszpanii troszeczkę strat na tym poniesie na pewno, co jest dobrą dla mnie rzeczą. Ehem. Dobra, mam już te dwa modern tanki. Zobaczę, jak one się sprawują. E, ty masz tutaj pancera. Lecisz tutaj. Albo tu w sumie. I pokaż teraz, jak mocno one są. Tylko zanim one tutaj przyjadą, to w ogóle przyjdą. Dobra, konstrukcja. Construction. E, tutaj to już dobijajcie po prostu. Gościa. No. Dobić. Hop. No, no i super. Znowu mi się tutaj udało troszeczkę coś zrobić w tej Hiszpanii. Jest minut odcinka? dwadzieścia trzy już, no. To idealnie. Okej. Udało się. Ile oni mają teraz strat? trzy, dwanaście. No trochę poleciało tych strat. Myślałem, że trochę więcej tam będzie tych dywizji, no ale spoko. I teraz w ogóle alianci mają straty. O, jest dwadzieścia sześć milionów. Ech. Te modern tanki tutaj. Idźcie i zobaczymy, czy uda im się tutaj e, przepuszować. Czy mogę sobie dać im pancer ekspert? Nie. Czy teraz nie, czy ja będę mógł dać pancer ekspert? No nie wiem. No trudno, no ale co ja to poradzę. E, to się przyda. Zobaczę. Taką armią to atakuje. Czy bez nuka mi się uda? Mają atak te modern tanki, tylko że no właśnie, brak zaopatrzenia i tak dalej. No nie da się po prostu inaczej. To hop, nuke. No ze dwa. I puszowanko. Ja proszę, dwa nuki tu użyłem. Ech.
Okej, teraz się uda. Teraz gdzie jest dobry moment na kocioł? Tu mogę przepuszować. No właśnie. Tu mam zaopatrzenie w ogóle. Ściągnijcie jeszcze bardziej na front. Tutaj mógłby zrzucić nuka. Okej. Myślę, że na razie taki front starczy. Dobra. Mm, to było na tyle w tym odcinku. Już tej Hiszpania jest powoli już przełamywana w końcu. Po trzech odcinkach chyba. Czy tam nie wiem ilu, naprawdę bardzo dużo. Więc tak, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie.